Dobry, szczęść Boże, witam Was wszystkich w piątkowym Słowobudziku. Dziś będzie o świątyni serca. Bardzo serdecznie Was zapraszam. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Potem Jezus wszedł do świątyni i zaczął wyrzucać sprzedających w niej. Mówił do nich: napisane jest, mój dom będzie domem modlitwy, a wy uczyniliście go jaskinią zbójców. I nauczał codziennie w świątyni. Lecz arcykapłani, uczeni w piśmie oraz przywódcy ludu czyhali na jego życie. Tylko nie wiedzieli, co by mogli uczynić. Cały lud bowiem słuchał go z zapartym tchem. Drodzy, co jest naszą tożsamością jako chrześcijan? Być uczniem, misjonarzem, być uczniem Jezusa, który głosi Jezusa, tak? Ale żeby być uczniem, konieczne jest to, by przebywać z mistrzem, by przebywać z nauczycielem, by przebywać z przyjacielem. Nasza tożsamość jako uczniów realizuje się i wyraża w tym, że jesteśmy ludźmi modlitwy, że jesteśmy ludźmi słowa, że jesteśmy ludźmi stąpającymi mocno po ziemi, ale jednocześnie nie będący z tego świata, bym powiedział, tak? To znaczy mocno zanurzeni w Bogu. Mamy żyć na tym świecie, kochać ten świat, chodzić po tym świecie, być normalnymi ludźmi, a jednocześnie, tak obrazowo mówiąc, mieć głowę w chmurach. To znaczy mieć serce, umysł i całe swoje życie złączone z Bogiem, skoncentrowane na Bogu. Ludzie spotykający Boga. Najbardziej spotykamy Pana Boga nie tyle w miejscach, bo jak czytamy Nowy Testament, to co jest prawdziwą świątynią? To jest Twoja dusza, to jest Twoje serce, to jest Twoje wnętrze. Jeśli więc czytamy dziś to słowo, że Jezus robi porządek w świątyni, to jest to słowo dla nas. Bo co może być w Twoim sercu? Co może być tym kramem, tymi sprzedającymi w świątyni? Co może być? Zbytnia koncentracja na doczesności. Może jakaś złość, może nierozwiązana jakaś trudna sytuacja, podtrzymywanie urazów, intrygi, nieuczciwość, grzechy, złe myśli, tak? To może zaprzątać nasze serce. Z jednej strony się modlimy, ale z drugiej strony Cały worek różnych rzeczy, które tak naprawdę zabierają to właściwe Bogu przeznaczone miejsce. To słowo wzywa nas dziś do nawrócenia. Do tego, byśmy oczyścili swoje serce. W jaki sposób? Czytaj słowo, czytaj Ewangelię. Nie tylko tak przelecieć oczami, ale zmagaj się ze słowem. Siedź przy słowie. Nie pięć minut dziennie, spróbuj więcej. Tak? Że jesteś, czytasz słowo, nie dlatego, że się coś chcesz dowiedzieć, ale chcesz spotkać Boga. O to chodzi w Biblii. Dalej, bądź człowiekiem modlitwy. Modlitwy, która wypływa ze słowa. Modlitwy, która płynie z twojego serca. Tak, jeżeli mamy zachwaszczone serce właśnie tymi różnymi takimi złymi postawami, myślami, wartościami, to na pewno modlitwa z serca płynąca będzie trudna. Wtedy łatwiej jest o jakieś takie formy słowne tylko, czy, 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 czy jakieś wyuczone rzeczy, czy odmówione modlitwy. One mają swoją wartość, w żaden sposób nie mówię, żeby je odrzucić, ale jeżeli chcemy oczyścić swoje serce, taki detoks wewnętrzny zrobić, to zacznijmy modlić się swoimi słowami. Bo wtedy będzie bardzo wyrażała się wiara. Wtedy będzie się wiara twoja budowała. I wtedy będzie realny proces nawrócenia. Może to słowo dzisiejsze i, i, i najbliższe godziny czy dni modlitwy w oparciu o to słowo doprowadzi cię do pokuty. Pokutuj przed Bogiem, stań w pokucie, yy, przepraszaj Boga. Może uznasz, że potrzeba się wyspowiadać. To zaproś Jezusa na nowo do twojego serca jako twojego Zbawiciela i Pana. To chciej po prostu na nowo z Jezusem żyć. I wtedy mój dom będzie domem modlitwy, to znaczy w głębi naszego serca, w naszym duchu, poprzez Ducha Świętego spotkamy się prawdziwie z Ojcem przez Jezusa Chrystusa. Pracujmy. Pozwólmy, żeby łaska Boża nas zmieniała, by Bóg miał przywrócone w nas miejsce Jemu należne. Dobrego dnia Wam życzę. Do spotkania.